Dzień dobry, mili Państwo, witamy się z Wami bardzo serdecznie. U nas, słuchajcie, już czuć atmosferę świąt. A obok mnie oczywiście Rafał Fidyt i Seweryn Słonek.
Cześć.
Dzień dobry. Dobry.
I dzisiaj, słuchajcie, kochani, bo tak jakby ja naciskałam tutaj na to, żeby jednak dać, żeby tutaj chłopaki podzielili się z nami takimi tipami dla ludzi zapracowanych, jakby dla takich, którzy niekoniecznie chcą spędzać cały dzień w kuchni i będziemy dzisiaj gotować barszcz biały. Ale to będzie barszcz biały taki na ekspresie, nie?
No jak?
Instant. Ale nie z torebki.
No do... Nie, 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 nie z torebki. Żaden z torebki, żaden, żaden, żaden. Pokażemy wam kilka trików, jak można właśnie przyspieszyć.
Żaden z kostki.
Przyspieszyć, tak.
Słuchajcie, bo ja jakby no bardzo doceniam sobie dobre smaki, ale jednak zresztą no mamy też od Was wiele, wiele już takich opinii. Natomiast ja chciałabym umieć zrobić święta tak, żeby zrobić je smacznie, ale jednak, żeby te przygotowania nie trwały, żebym nie musiała tydzień wcześniej już tutaj garować, nie? W kuchni.
Garować, to jest dobre określenie, no.
Garować, piękne, nie?
Piękne, no.
Teraz mi przyszło, teraz mi przyszło.
<laughs> No, nie no. Z odcinka na odcinek jest rozwój.
Tak, dlatego ja mówię, kurczę, to pokażcie, jak to zrobić szybko, smacznie i ten. I wiecie, co się okazało? Że oni mają tak gotowe rozwiązania, tak, czyli oni tylko tutaj tak udajecie, że to jest tak dużo pracy, Rafał.
Tylko stoimy.
Jest dużo pracy, bo musieliśmy się przygotować trochę wcześniej.
A, dobra.
No, to...
No.
<laughs>
<laughs> Chodź.
Kasiu, to nie jest tak, że każda lodówka otwierasz i tam wszystko masz.
Ja tak
No.
Myśmy musieli to przygotować.
myślałam, wiecie, tak jak pieniądze się bierze z bankomatu, tak myślałam, <laughs> że dobre jedzenie, otwierasz lodówkę i jest.
Tak. A mięso z supermarketu.
Nie, słuchajcie, kochani, tak naprawdę no mamy świadomość tego, że jest dużo pracy, ale tutaj na moją prośbę, bo się zastanawialiśmy, prawda, czy Rafał, to jest zakwas, bo ty mówisz, że ty zakwas robisz sam, tak?
Zakwas.
I o tym rozmawialiśmy, czy
Tak, bardziej na żur niż na barszcz biały, który dzisiaj będziemy robić. Ja na barszcz biały mam tam zaprzyjaźnioną panią, która sprzedaje taką przysłowiową babuszkę.
babuszkę.
Podobnie Seweryn chyba też opowiadał, że gdzieś tam.
Tak, ja też biorę od jednej pani zawsze zaprzyjaźnionej, tak.
Wiecie, każdy tu ma swoją babuszkę.
I na barszcz biały, bo robię rzadziej niż żur, więc dlatego kupuję, bo to tak też samemu robić, to trzeba czekać ileś tam ten tydzień, żeby to wszystko się ładnie ukwasiło.
No właśnie i od tego się zaczęło, że zaczęliśmy rozmowę o tym przygotowania do tego odcinka.
Jak samemu robimy.
No i tutaj było właśnie pytanie od Rafała, czy robimy też zakwas sam. Ja mówię, kurczę, pokażmy coś takiego, co można zrobić łatwo, no łatwiej, no nie że całkiem łatwo, ale czego nie trzeba wszystkiego robić samemu. Dlatego my mamy gotowy zakwas.
Gotowy zakwas. Jak kupujemy taki gotowy zakwas produkowany przez jakąś firmę, warto było sprawdzić skład, podstawa, czytajmy etykiety. No i w składzie powinno być tylko mąka, woda, przyprawy.
Czyli bez jakichś tam chemicznych dodatków, tak?
Dodatków. Tak.
Tak.
Żadne E są wykluczone.
Czyli słuchajcie, kochani, znowu wracamy do tego, że podstawą Podstawą jest dobra podstawa, tak?
No tak, baza, nie?
Czyli baza właśnie.
Baza, tak, taka baza. Jak masz dobrą bazę zbudowaną, no to później już idzie wszystko płynnie, bo ten główny składnik bazowy jakby jest, masz go, który jest czasochłonny, gotowy, nie? Tak jak...
No i dobra, i zanim ja tutaj się stlenię stąd, tak wiecie, po angielsku wyjdę bokiem na chwilę, to jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że dzisiejszy barszcz nie będzie taki typowy, nie? Bo dzisiejszy barszcz, chyba że zostawimy tą niespodziankę na koniec,
A zostawimy na koniec. Podamy go troszeczkę inaczej. Można powiedzieć, że składniki są klasyczne, ale nie będzie klasyczne.
ale podanie nie jest klasyczne. Także słuchajcie, kochani, oglądajcie nas do końca. Gwarantujemy, że będziemy tutaj ciekawą inspiracją na świąteczne śniadanie. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Przekazuję, zostawiam.
No to co, może zaczniemy od tego...
Nie przynieś mi wstydu.
<laughs> Nie byłabyś sobą. <laughs> Dobrze, postaram się. Dobrze, dobrze, postaram się.
Może zaczniemy od tego, co to jest barszcz biały, no bo...
O, właśnie, no właśnie, bo tak mówiliście z tą Kasią, mówiliście, a ja jako laik, jakbym był nim, to co to jest w ogóle? Bo mówisz, co miałeś o żurze, żur jest znany nam na Śląsku, chyba wszystkim, a to mówi barszcz biały.
Tak.
Czym się różni? O.
Dla mnie kategoryzowania żuru od barszczu są różne możliwości. Barszcz kiedyś zrobiło się w staropolskiej kuchni, kisiło się normalnie liście barszczu, ale nie ten barszcz Sosnowskiego, tylko taki, jest taka roślina.
<laughs> Barszcz Sosnowskiego.
Ale w dzisiejszych czasach, ogólnie rzecz biorąc, tak najprościej mówiąc, żur robi się z zakwasu na mące żytniej, a barszcz robi się biały z zakwasu na mące pszennej.
Pszennej, tak? Ja też tak znam taką właśnie różnicę.
Tak.
A kwestia tego, czy jest na warzywach zrobione, czy na takim wywarze, czy na takim, to już jest kwestia tego regionalizmu, własnych upodobań i tak jak kto gdzieś gotował.
Kto jaki ma?
Ale no to jest nie, jakby, to jest żytnia, to jest pszenna, koniec, kropka. I takie są różnice.
Tak to dzisiaj skategoryzujmy.
No.
Można by było na ten temat polemizować, ale umówmy się, że żytni, żur, pszenny barszcz.
Tak, i mamy barszcz biały, żurek. No tu tak samo kwaśne. Ten jest takim na śniadaniem podawanym. Lubię go sobie tak wypić właśnie. Pamiętam, że dobry hotel taki, który dawał mi to był właśnie jak żurek był na śniadanie albo barszcz biały. Uj, to było czad, nie? Do tego owoce właśnie. Rozmarzyłem się. Jak to lecimy sobie, nie? Bo masz tu fajne takie...
Mam no, pięknie pachnące żebro wieprzowe, uwędzone i przynajmniej ja robię na wywarze z mięsa wędzonego, z żeberek wędzonych.
No.
Fajnie kości w te żeberka, te wszystkie ścięgna, wszystko oddają fajnie smak do wywaru. I oczywiście dodaję do tego warzywa, selera, marchewkę, pietruszkę, tradycyjnie jak do wywaru. Ale też można skorzystać z tego, co mamy w kuchni. Jeżeli powiedzmy na święta wielkanocne parzymy białą kiełbasę, No to możemy skorzystać z tego właśnie, co nam z tej wody, czyli z tego wywaru, z tej białej kiełbasy. Jeżeli robimy szynkę gotowaną, możemy skorzystać z tej szynki. I tu jest dowolność. Możemy zrobić to na wywarze grzybowym. No, dowolność jest. Są też przepisy, że się robi barszcz biały na maślance. No, jest dowolność. Dzisiaj skupimy się na tym, jaki ja robię, więc będzie na żeberkach wędzonych z warzywami. Oczywiście do wywaru dodamy ziele angielskie, liść laurowy. Ja jeszcze rzucam osobiście dwa ząbki czosnku.
No ja też daję czosnek zawsze do każdego wywaru. Widzicie, to popatrzcie, w jednym z odcinków mówiliśmy wam o zupie, ja mówiłem o tym, jak ważny jest wywar, jak fajnie jest go zrobić więcej i mieć go w lodówce, przechowywać albo w plastikowych pojemnikach mrozić, albo w słoikach, gdzie będziemy gotować więcej, tak? Więc robimy duży garnek wywaru. Może to być na wędzące, tak jak teraz robimy, ale może to być również wywar drobiowy, może tak być jakikolwiek inny wywar. Warto go mieć w lodówce. To jest ten tip, który wam teraz pokazuję. Patrzcie, i nie czekamy, aż nam warzywa zmiękną, a to odda, bo to kilka godzin będzie trwało, prawda?
Tak.
Jakbyśmy chcieli tego tak. Tylko ciach, ja sobie mam już takiego tipunia i co? Mam dwa słoiczki, proszę bardzo.
No tak jak Kasia wspominała, nie chciałabyś siedzieć cały czas.
Nie chcesz cały dzień siedzieć?
Można...
Proszę bardzo, wcześniej zrobiłaś. Ciach, wyciągam sobie do garnuszka. O, no troszę, popatrzcie.
<laughs>
To znaczy, że wywar jest pierwszorzędny. Kolagen nam normalnie w lodówce tak ściągnął, że trzeba go łyżką wydrapywać.
Już ci podaję łyżkę.
No czyli idealnie, to jest normalnie, popatrzcie, widzicie?
O, galaretę mamy.
On nam ściągnął nam kolagen, zrobiła nam się galaretka, gdyby go podtrzymać jeszcze dłużej, pewnie, o widzicie, ten już tak nie pyknął, nie? Ale znaczy, że wywar na pewno jest smaczny i na pewno nikt nie oszukał przy jego robieniu, nie? No widzicie, jak to łatwo wszystko odkryć?
No widać też troszeczkę tłuszczu w nim było, więc
No jaha, no i co? No i wywar mamy gotowy, no i co? No i podgrzewamy sobie wywar, nasz wywarek, który widzicie, ile skróciliśmy czasu?
no podgrzewamy go.
Ciach. Już umiem obsługiwać elegancko. No i co dalej, Rafale, zrobimy?
Teraz zajmiemy się dodatkami. Tu będzie właśnie
Ten taki majstersztyk.
ta niespodzianka.
Ta nasza.
Podamy ten barszcz z kiełbasą, białą kiełbasą grillowaną. Mówiłem, że możemy użyć właśnie wywaru z podbiałej kiełbasy, która była parzona.
Spoko, spoko, mów, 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 ja tutaj ten.
I dodamy jeszcze do tego zamiast gotowanego jajka jajko sadzone. I to jest nasza taka tajemnica, nasza inność w tym daniu. Polecam, bo to bardzo fajnie smakuje. A teraz czekamy na, żeby się nam wszystko podgrzało.
Majster chlebka tutaj już to ogarnął, proszę ja was, normalnie. Jakieś minuty mi się tu włączyły, a tego wcześniej nie było, więc słuchajcie, poczekajcie chwilę, bo to nie jest tak, o 9 minut będzie. Dobra, niech jest. Dobra, mamy. Mamy.
Ciach. I co robimy, Rafale, teraz dalej?
No, zajmiemy się, żebra wrzucamy.
Żebra.
Tak jak mówiliśmy, że robimy wywar, wywar już mamy. Więc zajmujemy się białą kiełbasą.
Biała kiełbasa, sami nie robiliśmy, ale mam od mojego sprawdzonego dostawcy, jest fantastyczna, słuchajcie. A także jest fajna, pieprzna ona taka, to co, ja ją może ugrilluję, zajmę się grillowaniem tej kiełbasy.
Mhm.
Nacinamy czy nie nacinamy, jak robimy?
I ja lubię naciętą taką w krateczkę.
Taką elegancka taką pierwszoligową krateczkę, proszę ja ciebie.
To o właśnie.
O właśnie taką. Właśnie nacinacie sobie. Słuchajcie, może to taki fantastyczny właśnie pomysł, żeby podać właśnie. Ja to zawsze uwielbiam w... Tak?
No tak.
Tak, ja zawsze mówię, żeby zawsze bawić się tym jedzeniem, to jest zresztą nasza domena i mu zawsze wam mówimy, więc podanie. Z drugiej strony też nacinamy czy nie?
Można z jednej, ale można i z dwóch, wtedy łatwiej się nam ugrilluje, wtedy szybciej dojdzie nam na tym, bo
You are the boss! Także jedziemy z drugiej strony. Oczywiście kiełbasa nam szybciej dojdzie, no bo wiadomo, jest ponacinana. Tych. Boże, już nie mogę się doczekać normalnie tej kiełbasy. Ja w ogóle jak ją przynosiłem dzisiaj, to chciałem ją zrobić na śniadanie, taką smażoną, ale oczywiście nie było na to czasu, no, żebym pyknął sobie tą. No i dobra, no i co? No i to teraz tutaj sobie zapodajemy naszą, proszę ja ciebie. Troszeczkę oleju czy bez oleju? Kasia, dajemy olej czy nie dajemy olej do smażenia kiełbaski?
delikatnie.
Dajemy. Myślałem, że powiesz, że chcesz fit.
No jakbyśmy mieli jakąś tłustą kiełbasę, no to można zrezygnować z tego oleju, ten olej się wytopi, ale to biała kiełbasa jest tak, nie jest aż zbytnio tłusta, więc
Słuchajcie, nie czekam, aż się nam rozgrzeje. Tak, idealnie. Wszystko nam działa. No, mamy fantastyczną tą kuchnię, Kasiu, tutaj. Także wszystko nam działa. Wywar nam się podgrzewa już. Słuchajcie, wywar podstawą każdej zupy. Jaką, barszcz biały też jest zupą. Tak wspominaliśmy. Jak ogórkowej, obojętnie jakiej. Dobry wywar, połowa sukcesu albo 80%, nie?
80%.
80%. Zgodnie się każdy wam to powie właśnie. I takiego tipa właśnie. Ciach z lodóweczki albo patrz, mam w zamrażarce, wyciągam woreczek i już jest, tak?
Tak.
O. A później to od was zależy chyba już, do czego użyjecie, jakiego wywaru. Czy drobiowego, czy na kościach będziecie robić, czy właśnie tak jak Rafał wspomniał, z podgotowania szynki, pieczenia. Warto je mieć. O, nasza patelnia grillowa już się rozgrzała. Grillujemy sobie naszą kiełbaskę. Proszę ja ciebie.
No i co, no to czekamy, aż nam się, o, elegancko już zaczyna skwierczeć.
Tak, kiełbaska nam zaczyna skwierczeć. Wywar nam chodzi sobie lekko.
Nasz wywar podgrzewamy i będziemy dolewać naszego zakwasu. Wcześniej proszę go wymieszać dobrze, bo na dole jest właśnie mąka, która nam zakwaszała ten.
Właśnie mąka, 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 mąka pszenna.
Barszcz biały też od żurku się różni tym, moim łatwo rozpoznać, że żurek jest mocniej kwaśny i tak, on jest bardziej delikatny barszcz biały, a my go jeszcze będziemy dodatkowo zabierać śmietanką i dodawać odrobinę chrzanu dla podkręcenia tego smaku.
Kwaśniejszy jest, no. Kiełbaska się grilluje, elegancka jest. Popatrz, jaka fajna, normalnie taka ciach, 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 zobacz.
Wywar dochodzi.
Taka będzie odpowiednia, proszę pana, dla naszego.
Będzie piękna. Jest piękna.
Piękna. Jest piękna, smaczna też. Wywar dochodzi, to co, ten?
Możemy dolać kwasu.
Po maluchu.
Po maluchu. To.
No to łokciem. <laughs> No, jak normalnie chłopcy z podwórka, no. Rysiu Peja. Będzie dumny.
<laughs> Rysiu, ja nie piję.
Nie pije?
No to już chyba z 7 lat.
Naprawdę?
Mhm, nie wiedziałeś o tym?
No, a powiedz mi jeszcze o to, będzie ważne, jakie są... Nie, nie wiedziałem, no stary.
No
Jakie są proporcje właśnie... Bo w żurku to ma zasadnicze znaczenie, jak wlewamy zakwas, nie? Bo żurek będzie kwaśniejszy, im więcej go damy, będzie bardziej kwaśny.
tak.
A tutaj?
Tutaj no tak wydaje mi się, że na 1,5-2 litry wywaru wystarczy taka butelka półlitrowa.
Taka półlitrowa butelka. No i superancko. Widzisz, bo to nasi widzowie by mogliby tego nie wiedzieć.
Mogę prosić o łyżkę?
Łyżkę, łyżkę, proszę bardzo.
A cedzakową. Znaczy tą... A tu jest, dobrze.
Chochle.
Chochle, no.
No, no to chłopaku, no nie chłopaku, panie, panie.
No.
Chłopaki to są od gwoździ tam, nie?
Tak. Mieszamy. Lekko kwaśny, piękny aromat się unosi. Można spróbować.
Pokaż, ja sobie spróbuję chętnie, bo ja...
Też spróbuję, bo trzeba sprawdzić, jak doprawić.
Kwaśniutki, fajny. Dobra, a co, mogę jajo walić? Słuchajcie, spróbuję go zrobić na tej, bo fajny tłuszcz tu mi pozostał, na grillowanej. Wiecie, ja mam ręce z kewlaru, spoko loko. Ciach, ciach. Tłuszczyk mi pozostał tutaj, delikatnie. Normalnie jajeczka na masełku, ale spróbujemy tu go zrobić, wyłączyć, żeby ono nam się samo ścięło. Właśnie jest taki tip tuś. Jak nie wiecie, jak zrobić jajko nasadzone, takie perfekcyjne i idealne, to jak macie w domu, najlepiej metalową mieć patelnię, ale jak macie teflonową właśnie, to rozgrzewacie ją, żeby ona wam zaczęła, była gorąca, czyli zaczęła lekko dymić. Nalewacie sobie troszkę oleju albo masła, co tam masło się szybciej spali, więc troszkę oleju i odstawiacie na bok. Odstawiacie na bok. Jak to się rozgrzeje, wbijacie jajko i pozostawiacie. Patelnia wystygnie, jajko sobie dojdzie. O! A sprawdzasz jajka jak ten?
Nie, zdarza mi się, że do miseczki wybijam, jak nie jestem ich pewny po prostu, czy są świeże i wtedy sprawdzam.
Wiesz co, ja w życiu się już dawno nie spotkałem z tym, żeby jajeczko, myślisz, że tu będzie coś w tym jajeczku?
No może by...
Może mamy kurkę?
Coś. Weź następne.
<laughs> No to jakoś tak dziwnie.
Bo możliwe, że nasadzony żurek.
Słuchajcie,
Słuchajcie, Wielkanoc jest, to może się okazać, że tam się wykluje z tego kurczaczek.
ale ta kurka... Ta kurka <laughs> nie wykuluje się, a może nas na przykład powalić swoim zapachem.
Więc nie ryzykujmy.
Więc nie ryzykujmy. Słuchajcie, sprawdzając, za jaką ono chlupocze. Może to jest żółtko normalnie, może, ale dla własnego bezpieczeństwa. Nie wiem, czy mieliście takiego zbuka, jak to się nazywa.
Mi się jeszcze nie trafił.
No widzicie, to na przykład nic się z nim nie dzieje, jak nim szelączemy.
Chciałem dodać, że doprawiamy sporą ilością majeranku.
Tak, sporo. Ja też uwielbiam majeranek, żurków, barszczu właśnie. Lubię ten smak jego.
I warto go dodać trochę wcześniej, żeby puścił aromat.
A ja spróbuję zrobić to jajo na tym tłuszczu, który tu jest. Miałeś tu pędzel taki kiedyś, rozmawialiśmy o nim, nie?
Jest.
O, patrz jaki czaderski jest, czerwony normalnie, z makijażu, czysty, nieużywany. No i nasza kiełbasa sobie.
Chciałabym sprostować, że to nie jest z makijażu, tylko do dekoracji pierników został nam z grudnia, bo nie zrobiliśmy pierników.
No ale jest w użytkowaniu na kuchni jest. I delikatnie wybijamy sobie jajeczko. A i ciach, jak pięknie nam się tutaj skwierczy. No i pozostawimy je, aż się nam troszkę zetnie. Damy mu tam... Ała, ojej. Widzicie, to wszystko w tej kuchni gorące, jakie to dziwne, nie? O. Nasze jajeczko, zobaczcie, jak ładnie sobie dochodzi obok kiełbaski.
Zupa też już nam elegancko.
Zupa nam tutaj też normalnie też zawiększymy, zapodamy jej większą moc. Ja lubię jajeczko jak posolę i popieprzę go, a ty?
Ja też delikatnie, bez pieprzu i soli nie. Jajko jest niesmaczne.
W ogóle bez pieprzu i soli to w ogóle ziemniaki, jajka, w ogóle, no wiesz, mało jest, nie?
Mało rzeczy, no jedynie słodkości bez soli, ale tak, do słodkości też muszą niektóre mieć sól.
Tak, oczywiście. Wczoraj jadłem pyszną czekoladę z chili, naprawdę.
Choćby ciasto.
A jest jeszcze taka z solą morską.
A chili?
Boże, normalnie taką gorzką, ja mogłem wciągnąć cały... W ogóle na starość coś taki łasuch się zrobiłem, nie?
On...
Mucę te Kinder Bueno.
<laughs> A to będzie nie dla ciebie, pis jak sama nazwa wskazuje.
<laughs> No.
Kinder.
Kinder, no właśnie.
Może chcę wrzucić do czasu.
Ty patrz, nigdy tak na to nie patrzyłem, że to Kinder Bueno jest, no.
Mogę czepaczkę?
Czepaczkę, czepaczkę, czepaczkę.
Żebyśmy... Tutaj mam.
Ach, mamy rózgę.
Elegancko już nam pyka. Możemy teraz zabierać śmietanką.
Tak, używamy śmietanki.
I wtedy ta zupa będzie delikatniejsza. A używamy śmietanki, właśnie chciałem to powiedzieć, Seweryn, ale nie chcę ci...
Jeżeli używacie... Tak, to dobrze, proszę bardzo.
Nie, ja nie chcę ci się w zdanie. <laughs>
Śmietanki, ale co chciałeś powiedzieć, że...
Że nie używamy kwaśnej śmietany, która się nam może zważyć, tylko jak nazwa wskazuje, śmietanki, czyli słodkiej.
Tak. Powyżej 30% żadna z, wiemy, to jest ten tłuszcz, którego Kasia nie rozumie w kuchni, albo rozumie, ale nie chce go używać, ale taka śmietana nam się nie zważy, więc jeżeli robimy ten szybko, raz, dwa, trzy, mamy wywar i warto mieć taką śmietankę w domu powyżej 30%, raz na jakiś czas nic się nie stanie, a gwarantuję wam, że zupa będzie piękna, ładna. A pomyłkowo wziąć śmietanę, która ma, nie wiem, 16%, 18%, wlać ją do zupy, zepsuć cały wywar, który mieliście w lodówce, całą waszą pracę szybką i zabawę z gotowania jest naprawdę prosto.
O, pyszna.
Więc 30 śmietanka i nie ma się co.
Dobra, możemy troszeczkę zmniejszyć, bo już śmietana jest, to nam się elegancko.
Jajeczko, patrz, dochodzi nam na ryflowanej naszej elegancko. A lubisz jajko, jak jest sadzone, co jak jest takie...
Żeby się rozpływało żółtko.
Ha! Idealnie, perfekcyjnie.
Dodajemy odrobinę tartego chrzanu do podkręcenia smaku.
Tak jest. Jak święta wielkanocne, musi być chrzan, no.
To musi być chrzan. Zupa się od śmietanki zrobiła się nam gęsta.
Słuchajcie, bo ja wyczuwam tutaj, że zbliża się dekorowanie talerza. A kto wymyślił dzisiejsze podanie?
Mógłbym jeszcze prosić...
No weź powiedz.
No tak wymyśliłaś, Kasia, no dlatego jesteś.
Tak, także wiecie co, to nie chodzi o to, że
Mogę prosić pieprz i sól?
Pieprz i sól.
nie mam tu żadnego wkładu.
Masz, zawsze masz wkład swój.
Proszę, nawet pieprz podam.
Jesteś, to już wiesz.
Tak, ale ja też tutaj zasugerowałam i myślę, że to podanie będzie wyjątkowo piękne.
Tak, na pewno im zaskoczycie.
I takie trochę nietypowe.
Zaskoczycie na pewno nie jedną z osób podaniem takim właśnie.
Śmieci ci wyrzucę, widzisz?
No.
No to jednak.
Zamieszamy.
To już mogę odłożyć?
Tak, to już można odłożyć, to nie. To. Tą deseczkę ja ją przemyję, tak? Popatrz.
Przepyszna.
A nasze jajko sobie skwierczy, jest idealne już tutaj. Patrzcie, ciak, ciak, ciak. To przemyjemy.
Dominik, możemy to pokazać z bliska?
Chwileczkę jeszcze tylko muszę dokładnie...
I to twoim zdaniem już jest okej jajko? Takie byś już podał, czy jeszcze bardziej?
Tak, tak, moim zdaniem wszystko okej. Jeszcze tylko niech się ten chrzan rozpuści.
Barszczyk pachnie obłędnie. Ten chrzan, on daje taką woń, nie?
I też czujesz majeranek?
Tak, no chrzan jest super.
Wiesz co, ten chrzan czuję najbardziej i ja ten chrzan właśnie bardzo lubię w barszczu.
No widzisz? Ja też. Najlepiej świeży tarty, tak jak jest, no.
Tak. A przy świętach będzie świeże tarty na razie jeszcze.
Dobrze, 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 że cię mamy.
No, widzisz? No, no.
To więc co? Podajemy.
Nie, Rafał?
Tak.
Dobrze, że mamy Seweryna, bo słuchajcie, gdyby nie on, to nie mielibyśmy dzisiaj chrzanu.
Dokładnie, no widzicie, jednak jestem niezbędny.
No nadaje się.
Nadaje się. <laughs>
Nadaje się, daje radę, no.
No, tam trzech chrzan, rwie
Aha, słuchajcie,
<laughs> No.
czereśnie. <laughs>
teraz jest moje 5 minut.
Tak, proszę.
Rafał?
Moje 5 minut, dlatego że ja tutaj mówię, słuchajcie, chciałabym, żeby to było podane właśnie w ten sposób. Ale najpierw chyba jajko musimy włożyć, nie?
Ale tak, to jeszcze nie wkładam do kiełbasy.
Pokaż. Zobaczcie, jak pięknie zgrillowana kiełbaska. Pachnie tutaj obłędnie. Szkoda, że wy nie możecie czuć tych zapachów, bo
Ale w kuchni sami, co potrzebujesz?
Coś, żeby jajko ściągnąć.
No właśnie, do czegoś się nadaje tam.
O, właśnie. To szef może ściągnąć jajko.
idealny asystent.
Idealny, perfekcyjny, fajny synek nie z Sosnowca. Słuchajcie, to, bo Kasia prosiła.
Co masz do Sosnowca? Ja lubię Sosnowiec.
Wiesz co, ja też, no tak się, ojaj.
Tak się po prostu mówi.
Tak się po
Masz.
Może na
prostu mówi.
Aha, nie, bo to jest...
desce.
Ach, widzicie? Jednak jak własny sprzęt jest, to własny sprzęt. Ja jajeczko na przykład.
Słuchaj, kiepskiej baletnicy to przeszkadza normalnie.
To tak moja mama mówi.
Tak się zrymowało Rafał Fidyt u spódnicy, nie?
Mamo!
Tak. Daj, musimy odciąć tego farfocla.
No tak, no właśnie dlatego chciałem go tam zrobić, ale obawiałem się, że przypalę to.
A nie, to tak szybko się nie spali.
Co z tym jajeczkiem?
Może być tak, czy mam to jeszcze bardziej obkroić?
Jajeczko do środka.
Idealnie.
Jajeczko tu do środka.
Czekaj.
Tak bardziej bym położył tutaj,
Nożem weź.
Nie, nóż jest, nie można nożem.
żeby było widoczne.
Jajeczko do środka, tak?
Tak na ściance bardziej, żeby było później widoczne, żeby się nam ładnie rozlało. Żebyśmy go sobie...
Może być?
Tak.
Ładnie, ale ja bym go, słuchajcie, tak czepiając się szczegółów, to ja bym go, o, w tą stronę. I słuchajcie, szczegóły są mega
No i widzicie.
Teraz kiełbaskę.
ważne.
Proszę bardzo. Wurszcik jeden. Jezu, cinku.
Rajuśku, nie? A tak w jakiejś bajce chyba mówili rajuśku.
Rajuśku!
Mogę i nalewamy zupy.
Rajuśku. I zupeczka teraz. Ciach, proszę bardzo.
Dajcie, dajcie, daj Rafał, niech będzie, że...
Panie przodem.
I co? Ten majeranek, tutaj to wszystko. O, ja bym to tak zostawiła, piękne zdjęcie wyjdzie.
Jezu.
Oczywiście dla siebie bym jeszcze dolała. I tutaj rozmawialiśmy o tym, że tu jest miejsce na kiełbaskę.
Nagrillowaną kiełbaskę. Ja bym jakieś zieleniny jeszcze dał.
Ja też właśnie coś bym dała, no.
Ja też właśnie o tym myślałem.
No to Kasia, proszę bardzo. A ja, słuchajcie,
Słuchajcie, ja nie wiem, jakie zioła pasują do tego, więc proszę bardzo.
ukradkiem.
Ja bym...
No, Rafał, co byś dał?
Ja bym dała rozmaryn, ale to chyba nie bardzo.
Rozmaryn ładnie wygląda.
dał tymianku.
To nie jest tymianek, taki jest po prostu teraz. To nie jest ten... No taka ładna gałąź, piękna.
Właśnie próbuję coś.
No wiesz co, wiosna się zaczyna, to lada moment już to wszystko się...
Tak, świeżoła. Będziemy mieli z naszego ogródka w rondelku. Koperku.
No i właśnie
Jezu, zobaczcie, słuchajcie, to podanie. Normalnie brawa dla tego, kto to wymyślił. No powiedz, czy powstydziłbyś się takiego dania w restauracji tak podać?
Nie.
Jest genialny. Rafał, co uważasz?
Jest genialne.
A kiełbasa jest tak przejebanie dobra, wam powiem, że to jest niemożliwe, nie? Jak zjadłem kawałek.
No i skończyło się rumakowanie, kulturowanie, słuchajcie, wyszło szydło z worka.
Ale teraz jeszcze pokażmy, jak pięknie żółtko wpływa do zupy.
Nie no, mówię wam, wywar na kościach wędzonych, nie?
No to
Kurde, kiełbasa, chrzan do tego, nie?
Chrzan.
Jajko takie zaje, fajne, wiecie, majeranek, no.
Majeranek, lekko wyczuwalny czosnek z wywaru. No.
No święta jak podacie, tak podacie, świąteczne śniadanie taki, no to nie wiem, co tam będziecie po nim robić, ale ja
ty tam byś szedł, nie? Gdzie by tak podali.
tam bym szedł, tak, ja tam bym szedł, no.
Słuchajcie, dla mnie sztos, proszę bardzo. Dla mnie sztos wygląda pięknie, smakuje pewnie też.
Jajeczko nam się rozlewa, żółteczko wypełnia całą zupkę. Jo, żyć nie umierać. Ale sztućce trzeba by podać do tego, nie, że kiełbaskę sobie fajnie kroić, tak obok, no.
Tak?
No ale to nakrycie stołu już należy, wiesz. No, ja też biorę.
<laughs> Masz widelec za kiełbasę, nie?
Nie, ja chcę żuru, barszczu białego.
Jak Rafał? Ten, na brodzie ziele.
Wiem, czuję, nie?
Ja chcę jajeczko właśnie. Ajajaj.
Słuchajcie, ale ja nie byłabym sobą, gdybym nie sprawdziła, co jest z tym jajkiem, bo mnie to strasznie zaintrygowało. Możemy, czy najpierw zakończymy ten odcinek, a później?
Do miseczki może bije, zobaczymy, co z nim było nie tak.
Tak? Daj, bo ja, słuchajcie...
Biję, zobaczymy co, bo ja może, wiesz, czasami mi się tak wydawało.
Nie, ono faktycznie lata, lata.
No, lata, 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 lata.
O, jest rozlane żółtko. Może za mocno nim pomajtałeś.
No może.
Ale nie śmierdzi.
Nie, nie ma z buka. No ja wolę, wiesz, bo...
Nie.
No nie, nie, nie.
Nie, ale to ten.
Nie, no to tak nie trzeba nawet wąchać blisko, bo byśmy tu...
Ja wiem, ale ja byłam, wiesz, strasznie ciekawa tego, czy faktycznie tam się kryje jakaś niespodzianka.
Aha, no rozumiem.
Także słuchajcie, kochani. Myślę, że takie święta zachwycą wszystkich.
Tak.
Pięknie, pięknie podane, smaczne i trochę w taki nietypowy sposób, jednak tradycyjnie, ale nowocześnie. My zachęcamy Was bardzo serdecznie, prawda?
Tak, bawcie się kuchnią.
Bawcie się smakami, kuchnią.
Bawcie się kuchnią, bawcie się w kuchni, dajcie nam subika, lajka i serduszko.
I serduszko, bawcie się w kuchni, to mi się też spodobało.
I komentujcie, komentujcie.
O, i komentujcie. Widzicie, każdy tu widać od razu, co dla kogo jest ważne. Tutaj serduszka dla mnie lans, a Rafał jest dialog, nie? Czyli dialog z ludźmi.
Tak.
Pięknie się uzupełniamy i dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia za tydzień.
A bawcie się w kuchni? Co mam? Berek czy jakieś takie inne preferujesz?
Znaczy, wiesz co, ja to chodzi o moje preferencje?
No nie wiem.
Znaczy, wiesz, ja kuchni akurat unikam jak ognia, nie? <laughs> Więc ja nie jestem dobrym przykładem, ale generalnie uważam, że życie I każde pomieszczenie w domu.
Nie wiem, czy mogę powiedzieć, jak kiedyś mi ktoś powiedział, że właśnie w kuchni to ja się tylko opieram o blat. Taka mi powiedziała z kuchni.
Tobie?
No, tak jak pytałem, jakie w kuchni, nie wiem.
A to zła odwrotnie powinno być, to ona się powinna opierać o blat.
No to mówiła właśnie, że się tylko opiera, no, że z kuchni to tylko opiera się o blat.
Że ona się opiera o blat. No wiesz, no, ja nic, tylko zazdrościć.
Tym optymistycznym akcentem. Serduszka, lajki, słupki.
Myślałam, że ty się opierasz.
I wesołych świąt, najważniejsze.
<laughs>
Zdrowych, wesołych, pogodnych, tak?
Mokrego dyngusa.
Ale jeszcze na pewno się zobaczymy, słuchajcie, bo tutaj nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy czegoś jeszcze nie przygotowali.
No ja.
Także do zobaczenia. Jak... Dobra, kurde. Przepraszam.
Co, przepraszam, no co?
Bo chciałam coś powiedzieć, wiesz, o tym opieraniu stółu, ale potem sobie przypomniałam, że to pewnie mój tata będzie oglądał i co, jak ja mu to potem wytłumaczę?
Ale moja żona też będzie oglądać, no wiesz, no ja przecież...
Ale żona, to ja nie mam problemu, że mój mąż będzie oglądał, ale wiesz, tata i co mu potem powiem, że się opieram. Do widzenia, dziękujemy
<laughs>
Nie brnijmy w
wam bardzo
Łokciami, nie?
to, nie brnijmy.
serdecznie.
Ale tak się serduszka, bo ja tylko łokciami, nie?
Tato, I love you. <laughs>